No cześć i ze mną jest dzisiaj tata.
Witam wszystkich.
No i będziemy te paczki otwierać. To może otwórz pierwszy. Tutaj przejdź do pudełek. Tak.
Bum.
Teraz chwila, bo to się będzie ładować trochę. Witają cię widzowie. Tam. Dobra, no to otwórz pudełko. A tu chwila jest razy 5, chwila, kliknij tutaj, żeby jedno. To. A, to się 5 otworzyło.
No.
Kurczę. Oj. Coś dobrego. Defender. Chyba najlepszy czołg w grze trafiłeś. Tak mi się wydaje.
To poczekaj.
Tak! Defender! <laughs>
No, super.
No, tata. Obiekt 252U. Kontynuuj. Coś jeszcze? Czyżby? Dobra. Zamknij. No, już widzowie piszą. Poczekajcie. Jest Defender, zobacz. Zobacz, zobacz. <laughs> Najlepszy czołg w grze, no rosyjski.
No piękny.
No to teraz po jednym może będziemy otwierać. Teraz ja otworzę jedno. Otwórz pudełko. Zobaczymy co. Ale to opłacało się jednak 5. Co tutaj mamy? Golda i kredyty. To otwórz kolejne.
Następny.
Tak. A, jeszcze dwie piątki. Dwa piąte tiery dostaliśmy. To widzowie piszą, poczekaj. A jakie są piątki dostępne? Premki, tak, to są czołgi premium. Z tego co kojarzę, premium. Walentynkę mam, chwila, co tu mam? Co mogłem dostać? Lewcha miałem, więc może golda. Tak, dostałem golda za lewcha. Dostałem... No wiem, że nie przebiję taty, to wiem, no. <laughs> No, to teraz otwórz. Co tutaj trafimy? O, dzień konta premium, piąte tiery, dobra, to kolejne. No to dostałem rekompensatę golda za czołg, bo trafiłeś czołgi. Dwa. Otwórz następne. Albo nie, ja otworzę to, a ty ostatnie, bo są jeszcze dwa, żeby jak się zaczęło, tak się może zakończy. M4 i Turan. Ja miałem Turana, także nie. No to otwórz tata na zakończenie.
Bum.
No ale mamy Defendera za 8 dych. Czy teraz coś będzie? Nie, ale wyszło. Także dzięki tata, że byłeś.
No dzięki, trzymajcie się, dobrej zabawy.
Otwieramy czy nie?
Otwieramy, czy nie? Napiszcie na czacie. Przypson, może ty zadecyduj, czy teraz, czy po Plutonie, czy kiedy indziej może w ogóle. Bo to wy otwieraj, dobra, otwórz pudełko. Uwaga, uwaga. Bombka piątka, 250 golda. Okej. Tutaj. Piątka, piątka, czołg premium, KW 222, haha. Słuchajcie, no szczęśliwe są pudełka w tym roku. No i ostatnia. Nie ma ósemki, ale M4 Improved, czyli rekompensata golda. Słuchajcie, wielkie dzięki, Przypson. Słuchajcie, jest fenomenalnie. Mogę za to kupić każdą premkę tak naprawdę. Kurczę, może i 10. poziom atmosfery. I wiecie, co to oznacza.
W nocy budzi mnie demoniczne wołanie, diabeł liczy mój szmal, mówiąc będę nienawidzę cię. Chcę upiec więcej, więc nie zajmuję beefem się. Chcę zrobić pękę, więc nie zajmuję syfem się. Nie pójdę z tobą pić, bo wolę.
A więc podsumowując, wydałem na paczki 80 zł. Dostałem jeszcze paczki tam za 27 dokładnie złotych od Przypsona, czyli można powiedzieć, że wydałem 107 zł. To było 15 paczek. A otrzymałem z tego, no i tutaj będziecie mieć pokazane co ile kosztuje, 7,5 tysiąca golda, czyli około 110 zł. IS-3A i Defender, oba pojazdy po 170 zł i 3 piąte tiery w sumie 90 zł. Podliczając to wszystko wychodzi nam, że otrzymaliśmy zawartość wartą 540 zł, wydając niewiele ponad 100, a w rzeczywistości 80. Także czy paczki się opłaca otwierać? No nie wiem. To zależy od szczęścia. Ja nie grałem w WOTA długo. Nie zagrałem żadnej bitwy przed otwarciem tych paczek, więc to też na pewno, żeby mnie zachęcić do powrotu do gry. Coś w tym jest na pewno. To pierwsza sprawa. Druga sprawa, otworzyłem to pierwszego dnia, a wiadomo, jak będą opinie, że tutaj ludzie trafiają fajne rzeczy, no to ja może też coś trafię. No i pierwszego dnia może był nawet drop taki zboostowany, żeby właśnie reklamować to, a potem już obniżali, obniżali i się już nic nie trafia. Też jest taka możliwość, nie wiem, nie znam się.
No a już tak poza paczkami i wszystkim chciałbym wam życzyć wesołych, rodzinnych, spokojnych świąt. No, żebyście tam otrzymali fajne prezenty, wiadomo, to też ważne. <laughs> No, najważniejsza rzecz, no to żebyście te święta spędzili tak rodzinnie, a nie przy kąpie. To przy kąpie zawsze można posiedzieć, a z rodziną, no nie zawsze jest okazja się spotkać. Do tego życzę wam udanego Sylwestra i pomyślności w nowym roku. No a wiadomo, wotowsko to tam wam życzę, żebyście mieli tam fioletowe kolorki, same trzy biegłości na każdym pojeździe, żeby wam w ogóle debili do drużyny nie rzucało, żeby przeciwnicy byli słabi, żebyście ich tam kosili, no i żebyście tam dołączyli do jakiegoś tam nomi festów, jakichś takich fajnych klaników. Także co? Jeszcze raz dziękuję wam za oglądanie. No i co? Trzymajcie się. Wesołych świąt.